Cześć kochani, witam serdecznie. Ja jestem Zuvix i przychodzę do was w pierwszej kolejności z życzeniami. Jak widzicie, film pojawia się w tym momencie tuż przed świętami, więc z tego miejsca chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt, przede wszystkim spędzonych w rodzinnym gronie, żeby były zdrowe, radosne, żebyście cieszyli się z prezentów, które otrzymacie. Słuchajcie, ten film ma być podsumowaniem tego mojego ostatniego roku na Twitchu. Co prawda nie jest on ostatni, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym czwartym dalej będę streamował, aczkolwiek będzie sporo nowości. Jestem zadowolony z przebiegu ostatniego roku. Sporo się wydarzyło, stream się rozwinął w mniejszym bądź większym stopniu. Zaczynaliśmy od Creative'a, tworzyliśmy rzeczy w Blenderze, w Photoshopie, w różnych innych programach. Pod koniec roku, może zauważyliście, może nie, chciałem wrócić do Creative'a w porannych streamach w czwartki i w piątki. Niestety plany pokrzyżowała mi niespodziewana awaria aż czterech dysków, gdzie straciłem bardzo dużo projektów. Większość tak naprawdę projektów nawet starszych, które gdzieś tam magazynowałem, czy to z Blendera, czy z Unreala, znalazły się na dyskach, które po prostu umarły. Więc ja też straciłem troszkę zapał do tego artu, byłem podłamany. Było tam też kilka zleceń, które wykonywałem, że tak powiem, zawodowo. I to jakby przeważyło na szali to, że ten Creative się nie pojawił już później. Zresztą było mnie nieco mniej niestety, ponieważ musiałem nadrobić zlecenia. No ale mimo wszystko uważam, że ten rok był w jakimś tam stopniu udany. To dla mnie nawet w dosyć dużym stopniu był udany. Wykonałem chociażby na streamach sporo rzeczy, których tak naprawdę no, myślę, że gdybym nie streamował, bym nie zrobił. Nie, nie przeszedłbym z całej serii Mafii po raz kolejny, Uncharted, ze względu na to, że nabyłem PlayStation. To też w jakimś tam stopniu zmotywowało mnie do tego, żeby gdzieś tam dalej rozwijać się w tym gamingu. I co można powiedzieć dodatkowo? Może, może tak podsumowując tą całość rzeczy, które wydarzyły się w tym roku. To tak, na pewno nabyłem PlayStation, straciłem <laughs> cztery dyski, zostałem mężem, że nie mogło tu zabraknąć mojej żony, z którą również streamowałem Sea of Thieves.
Sea of Thieves, które również będzie się dalej przewijać na streamie. Także pozdrawiam Pancie Lamcie, zapraszam również do niej. Chociaż przez jej brak czasu niestety streamy pojawiają się bardzo, bardzo rzadko i w tym momencie aktualnie ich chyba nie ma. Może coś przed Nowym Rokiem jeszcze się pojawi, bo będzie troszkę więcej czasu. Na razie jest chora, także też nie może postreamować. Ale jest gdzieś tam obecna duchem na czacie zawsze, więc również dziękuję bardzo. Ym, o, może udana premiera Diablo cztery, która była naprawdę bardzo fajna. Przyniosła na streamie dość spory boost i to widzów i ogólnie. Niestety skończyło się to jak się skończyło. Diablo sobie tak umarło, że tak powiem. Przygarnąłem trzeciego kota, co też zauważyliście, karmiłem go na streamach. Gdzieś są jeszcze klipy, gdzieś wam tutaj wrzucę. No i jeszcze dodatkowo, no to już takie może bardziej zawodowe y, rzeczy. Wykonałem dość sporo animacji, sporo różnych grafik, chociażby dla grupy Azoty, dla Deloitte'a, no i współpracę z różnymi streamerami, takimi jak Miniuwa, Pikachu, czy inni mniejsi, Doravaro, Hokimicha. Było ich sporo, bardzo ciężko mi teraz wymienić ich. Nie wszystko również zamieszczałem na Instagramie, ale w międzyczasie, jak oglądacie ten film, na Instagramie pojawiają się również projekty padów, kontrolerów do PlayStation wykonanych przez I'm Controllers, a zaprojektowanych przeze mnie dla Miniuwy i Izaka. Ten rok był również udany w gamingu, czy chociażby w serialach i filmach. Otrzymaliśmy fajne gry, które gdzieś tam przyciągnęły nas. Był Starfield, było Diablo. Wiadomo, no, te gry zakończyły swój żywot w jakiś tam może niefenomenalny sposób, bo wymarły takim tak po cichutku, powolutku. Ja liczę nadal, że chociażby Diablo zostanie rozwinięte na tyle, że do tej gry wrócimy i będziemy ją ogrywać dalej. O ile nie przyćmi tego z Path of Exile. Ale myślę, że będzie dobrze. Ja na pewno będę chciał wrócić dalej do Division, które pojawiło się już na, pod koniec streama. W międzyczasie ogram pewnie komórkową wersję, do której też mam dostęp.
I co jeszcze? No, były też wpadki. Były wpadki, wpadki na streamach. Gdzieś tam klipy też, <laughs> że tak powiem, krążą, ale też były wpadki w game devie i serialach. No chociażby jeżeli chodzi o seriale, to otrzymaliśmy Wiedźmina, jaki by nie był. Serialowy Wiedźmin, Lord of the Rings. Kurczę, strasznie nie, straszne niewypały, nie? Aż szkoda, bo potencjał ogromny, ale wykonanie niestety. Tak samo było z grami. Um, otrzymaliśmy po długim czasie The Day Before. The Day Before, które przeżyło aż cztery dni. No, śmieszne, ale prawdziwe. Um, z jednej strony się cieszę, z drugiej trochę żałuję, bo gierka była, fa- była fajna. Gierka zapowiadała się fajnie, ale to trudno. No i jakoś niedawno była beta Skull and Bones, gry wydawanej już chyba dziesięć lat albo i więcej przez Ubisoft. Pojawiła się beta, premiera już za rogiem. Niestety gra jest słaba, nie przyciąga. Będzie nie wypał, to będzie takie The Day Before, tylko że od większego studia, tak? Za... Więc to będzie taki legalny scam, że tak to ujmę. Ale zobaczymy, co to będzie na premierę. Na pewno zagram z dostępem U B plus, ale żeby ją kupić, to raczej nie. Z udanych premier growych to można jeszcze dodać Baldur's Gate trzy, który był naprawdę fajny. Dodatkowo otrzymaliśmy świetny D L C do chociażby Cyberpunka. Phantom Liberty. Kurczę, bawiłem się na streamie świetnie. Nie wiem, czy widzowie, ale ja na pewno. <laughs> Bardzo fajny dodatek. Dużo rzeczy się pojawiło. No i sam Cyberpunk jako podstawka został połatany do tego stopnia, że nawet na ostatnim patchu dwa kropka jeden otrzymaliśmy metro. Tak, można się poruszać po mapie metro. Ci, co nie wiedzą, to już się właśnie dowiedzieli. Chciałbym jeszcze podziękować osobom wspierającym, osobom, które są zawsze na streamach. Zacznę pierw może od widzów. Kryszą, Lejen, pan Twixu, Osoby, które są zawsze. Gdzieś tam widzę dużo osób, które lurkują, Bartek czy Kadiardo. Jest, jest was sporo. Bardzo często widzę, że lurkujecie, ale ja to rozumiem. Praca i inne zajęcia też gracie. A chcecie być, więc w jakiś tam sposób wspieracie, odpalając tego streama. Chciałbym też podziękować streamerom, z którymi gdzieś tam współpracuję, czy pojawiły się od nich rajdy, w jakiś sposób też wspierają mnie, chociażby Dorawaro, Miniuwa, Pikachu, Chochimicha, Keba Purudego, Wujek Broda. Jest też was sporo, gdzieś tam czasem może faktycznie nam nie po drodze, bo chcielibyśmy gdzieś tam razem pograć. Ja w danym czasie nie mam czasu, gdy ja mam czas, wy nie macie. No, kiedyś się na pewno jeszcze zgramy. Ja oczywiście będę wpadał dalej na wasze streamy. Gdzieś tam po cichutku, bo ja nie ukrywam, ja jestem też Team Lurk. <laughs> Ale no, zobaczymy, jak to będzie w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ja planuję troszki, troszeczkę może rozwinąć swój stream. Będę starał się być bardziej też takim człowiekiem community, rozmawiać z wami, gdzieś tam bywać częściej też u was. I w ogóle co szykuje dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na moim streamie? Przede wszystkim wróci Creative. Creative, który będzie pojawił się w czwartki i piątki. Ruszy YouTube, który gdzieś tam próbował wystartować, ale poza kilkoma słabymi fi- filmami i poradnikiem do O B S-a, no nie pojawiało się tam za dużo. Instagram ruszy dalej, TikTok podejrzewam, że będzie dalej rozwijany. No i największa rzecz to będzie tworzenie gry. Grę, którą tworzę na silniku Unreal Engine pięć. Przyznam szczerze, plan był już od dawna, już dłubałem dosyć długo przy tym. Po prostu miałem bardzo mało czasu na to. Mam jakieś czterdzieści procent gry ukończone, może mniej, powiedzmy trzydzieści procent. Resztę chciałbym tworzyć oczywiście z wami w nowym roku. Będzie się pojawiało na Creative'ie. Będzie się to pojawiało na Creative'ie i będziemy dalej robić. Będzie to gra survivalowa.
Wow! Zombiaki survivale. The day before? No, the day after, nie? Zrobimy the day before. Takie, jakie powinno być, że tak powiem, bo robiłem już od jakiegoś czasu. O, nie ukrywam, troszkę się cieszę z tego, że The Day Before nie wypaliło, bo będę mógł dokończyć projekt z czystym sumieniem i dowieść wam produkt, który będzie na, myślę, że naprawdę na sporym, takim wysokim poziomie. Także jeszcze raz życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. W sumie życzenia noworoczne to ja wam jeszcze złożę. Teraz życzę wam wszystkiego najlepszego jeszcze raz na święta. Zapraszam do siebie na streamy osoby zainteresowane grą, czy chciałyby pogadać. Jeżeli potrzebujecie wsparcia technicznego w jakiś sposób, jeżeli chodzi o streamowanie, to również jestem do waszej dyspozycji. Grafika, animacja, technikalia, zawsze pomogę. Tymczasem ja uciekam, trzeba lepić pierogi, a nie, czekajcie, pierogi mam. To jeszcze łóżka. Lecę, trzymajcie się. Cześć!